Cześć, witajcie ogrodnicy. Piękne przedwiośnie nam się zrobiło, także nie pozostaje nam nic innego, jak ruszyć do ogrodu i rozpocząć wszystkie pierwsze prace wiosenne i porządkowe. Dzisiaj dużo mamy do zrobienia, pogoda naprawdę jest bardzo sprzyjająca. Mój plan działania na dziś to jest przede wszystkim cięcie traw ozdobnych, bo jeszcze mam je nieprzycięte, cięcie hortensji bukietowych, no i sprzątanie rabat z bylin, porządkowanie ich po prostu po zimie. Trzeba zaopatrzyć się w trochę cięższy sprzęt i ruszamy do pracy. Zapraszam Was serdecznie na ten odcinek.
Trawy ozdobne. Dla prawidłowego wzrostu większość gatunków traw ozdobnych przycinamy wczesną wiosną bardzo nisko przy ziemi. Wyjątkiem są trawy takie uważane za jednoroczne lub bardzo delikatne, typu ostnice, które zdecydowanie lepiej jest wyczesywać niż ścinać. Ja akurat mam do przycięcia dwa rodzaje traw. Jest to miskant chiński odmiany Zebrinus i miskant Memory. Te tutaj, które widzicie, to jest właśnie miskant Zebrinus i ma on dosyć takie sztywne, twarde pędy. Dlatego należy zaopatrzyć się w odpowiedni sprzęt. Trawy przycinamy właśnie w marcu. Do cięcia warto zaopatrzyć się w taki mocniejszy sprzęt. Ja testowałam kilka opcji i dopóki mamy trawy młode, dopóki te trawy, te kępy nie są aż tak rozłożyste, to zdecydowanie łatwo poradzimy sobie zwykłym sekatorem, czy nawet większym sekatorem, czy bardzo dobrze do cięcia traw sprawdza się nóż do chleba, taki z ząbkami, który bardzo ładnie je przycina. Ale jednak w momencie, kiedy tych traw, te kępy są już dosyć rozłożyste, no to potrzebujemy już po prostu takich nożyc akumulatorowych, które jednak mają mocniejszą siłę i którymi łatwiej będzie nam te trawy obciąć. I tak, jak możecie zauważyć na filmie, te trawy stawiają dosyć taki mocny opór. Drugim problemem w przypadku traw jest po prostu ta słoma, z którą coś trzeba zrobić. Ja przeważnie tą słomę kompostuję, po prostu trafia ona na domowy kompostownik, ale jeszcze widziałam, że są zapowiadane takie znaczące przymrozki, dlatego myślę, że zostawię je sobie, zwiążę te trawy, zostawię je sobie gdzieś z boku i po prostu przykryję nimi rośliny, kiedy właśnie pojawi się taki spadek temperatury. Na tej rabacie mam jeszcze jakieś pozostałości bylin z zeszłego roku. Były to jakieś przegorzany, tutaj na pewno były jeżówki, To wszystko staram się pięknie oczyścić, no bo wiadomo, że tutaj już pojawia się wiosna, pojawiają się kwiaty cebulowe, dlatego trzeba im zrobić miejsce. Teraz, kiedy zetniemy te trawy i one powolutku zaczną sobie odbijać, to jest to też doskonały moment, żeby ewentualnie je przesadzić, czy po prostu komuś dać. Jest największa szansa na to, że te trawy przyjmą się w nowym miejscu. Drugi mój cel pracy na dziś to jest rabata na froncie domu i jest to <laughs> naprawdę straszny bałagan. A ten efekt takiego bałaganu tworzy szałwia, którą wysiałam z nasion. No myślę, że z 2 lub 3 lata temu i ona tak strasznie się rozrosła. Jest tak ekspansywna, tak zdominowała tą całą rabatę, że naprawdę grubo się zastanawiam, czy jej stąd nie wyrzucić albo ewentualnie mocno zredukować, bo zaczęła mi trochę przeszkadzać. Tutaj zdecydowanie sprawdziłaby się trochę inna odmiana. Są na tej rabacie też posadzone hortensje bukietowe Silver Dollars. Są to młode rośliny, to jest ich trzeci, zdaje się, sezon i były kupione jako takie właśnie małe, marketowe rośliny. Hortensje również należy przyciąć. W poprzednich latach Wam pokazywałam, jak to robiłam w pierwszym roku po posadzeniu, w drugim roku po posadzeniu. Teraz trzeci rok po posadzeniu dalej zależy mi na tym, żeby te rośliny wzmocnić i rozkrzewić, dlatego w dalszym ciągu przycinam je niziutko, przycinam je przy ziemi nad drugim oczkiem. Mam jeszcze do posprzątania jedną rabatę bylinową, gdzie rosły kocimiętki. Możecie zobaczyć, że te kocimiętki też już zrobiły się takim sporym sianem. Trzeba wszystko już usunąć, bo tutaj już pod spodem wyrastają zupełnie nowe, młodziutkie kocimiętki. Sprzątam tutaj też pozostałości właśnie innych bylin. Były tutaj też przegorzane, były tutaj łubiny. Ja widzę, że niektóre rośliny bardzo fajnie tutaj odbijają. Są tutaj też rośliny cebulowe, dlatego trzeba to wszystko ładnie tutaj zamieść i posprzątać. Zostanie mi do posprzątania jeszcze, no jeszcze trochę mi zostanie do posprzątania. To jest taki początek. Zdecydowanie wzięłam się za te rabaty, które wyglądały najgorzej, które jak najszybciej potrzebowały tego sprzątania.
To był naprawdę pracowity dzień, dużo rzeczy udało się zrobić, ale wiadomo, jeszcze sporo pracy zostało. Dajcie znać, jak tam wasze przedwiośnie, co robicie w ogrodzie. Ja za dzisiaj Wam już dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.